Cześć, dzisiaj taki nietypowy materiał, troszkę vlogowy. E, jedziemy na tor Motopark w Krakowie. Tam czeka na nas mój znajomy Kamil. E, będziemy sobie jeździć, znaczy on będzie jeździł Porsche siedemset osiemnaście nową. E, będzie też również więcej sportowych samochodów typu McLaren, Ferrari, R osiem, e, co tam jeszcze będzie? Będzie Mustang, mm, California Ferrari, więc będzie na co popatrzeć. Materiał, tak jak mówię, jest troszeczkę inny, troszkę bardziej vlogowy, więc zapraszam Was na niego teraz. Właśnie jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy R S trójeczką. Wczoraj omyłem, więc świeci się niesamowicie i już słyszę fajne sportowe samochody V dziesięć. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Gorący dzień, więc polecam Wam mrożoną kawkę z By Cafe. Ten By Cafe znajduje się na bulwarach Wiślanych, ale dzisiaj tutaj, więc jeżeli macie ochotę na pyszną kawę, to serdecznie Was zapraszam. Jak widzicie, za mną jest tutaj dużo sportowych samochodów typu właśnie McLaren siedemset dwadzieścia S, Ferrari, Lamborghini, Audi R osiem, Mustang, Porsche, więc jest w czym wybierać. Możecie sobie wynająć taki samochód na okrążenia, ilość okrążeń i pocie-, pocieszyć się frajdą z jazdy z każdym z nich. Tutaj też zrobię Wam klipy z bliższego ujęcia, ale nie mogę przesadzać, ponieważ restrykcje są tutaj na wysokim poziomie, aby po prostu nie spowodować jakiegoś wypadku, więc il, na ile mi się da, tyle popróbuję Wam złapać, e, ujęć jak najbliżej samochodów.
I też nie wymagajcie, żeby każdy samochód jechał bokiem, bo tutaj ludzie wynajmują te samochody na przejazd jednego okrążenia, dwóch, trzech, pięciu, więc oni są też amatorami, więc trzeba to też zrozumieć. Zobaczcie sobie, frekwencja chyba mega dopisała, bo ludzi cały czas przybywa, cały czas jeżdżą. Ja dostałem taką fajną kamizelkę, że tak naprawdę troszeczkę mogę więcej skorzystać z miejsc, które są dostępne tutaj do nagrywania, ale nie ma jakiejś tutaj jakichś wybitnych obszarów, gdzie mogę stanąć, bo jednak boją się o bezpieczeństwo ludzi. Kamil, powiedz tutaj widzom, bo ja wiem, ale oni nie wiedzą, który raz już jesteś na motoparku.
O, kurczę, licząc S K J S-y, które są raz w miesiącu, szkolenia, pierwszy, drugi stopień, więc praktycznie wychodzi, że co dwa tygodnie tutaj.
A dzisiaj co będziemy testować?
E, dzisiaj prosiaczka siedemset osiemnaście e, z dwulitrowym silnikiem, trzystukonnym, bo widać, że tutaj mało kto chce nią jeździć, więc myślę, że będzie miała świeże hamulce, świeże gumy, bo każdy woli jednak te mocniejsze. No, na tym torze myślę, że to Porsche się sprawdzi.
Ja jestem amatorem, Kamil jeździł już znacznie więcej niż ja, aczkolwiek siedemset osiemnaście już testowałem i naprawdę klei się do asfaltu niesamowicie, także nagram Wam relację, jak Kamil poprowadzi ten samochód i postaramy się może coś złapać dla Was z ujęcia z kokpitu.
Już nie. I tu mocno przyhamuj.
To jest opóźnienie na skrzyni jak w każdym wagu teraz.
Tu masz ten prosty odcinek. Przyhamuj mocno.
Ale można tutaj pojeździć tymi samochodami, niesamowicie brzmią, ale powiem wam, że dzisiaj jest troszeczkę e, gorąco, więc e, przy mnie cały czas e, mrożona kawka. E, zapraszam was na ten motopark, e, jeżeli jesteście amatorami, bo oczywiście dla os- osób zaawansowanych e, no tor nie przyniesie takiej frajdy, bo nie wiem, czy jesteśmy w stanie tutaj, no dobrze, to jest moja opinia, nie jesteśmy tu w stanie ich wykorzystać ich pełnego potencjału. Za mną McLaren siedemset dwadzieścia S, niesamowita maszyna, miałem okazję nią jeździć. Och, no powiem wam, że jeżeli chodzi o prostą drogę, McLareny tak naprawdę no, są niesamowicie szybkie, wbijają w fotel okropnie, no i napęd oczywiście na tył, więc trzeba jeździć z rozwagą. Mhm.
Kończę ten materiał już dla Was. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Starałem się szukać miejsc, gdzie się jak najwięcej da nagrać. Niestety organizatorzy są bardzo restrykcyjni, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie i dajcie mi znać, czy podoba, podoba Wam się taki vlogowy bardziej materiał, czy jednak wolicie te poprzednie, które wrzucałem. No i do zobaczenia. Cześć!